Z...
Eee, koksa?
No dobra, no to rzuć koksa. To ja ci dam klatę.
To rzuć klatę.
Nie, ty pierwszy robisz wymianę.
Nie, postaw F C K.
No to szukamy, czekaj.
No ja mogę się tepnąć i dać.
Ej, nie bij mnie, oszuście! Oszuście ty! Masz cheaty!
Nie mam.
Oszuście! Oszuście jeden! Zostaw mnie! Zostaw mnie, proszę! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw mnie! Po co cię tepałem, ty gnojku jeden? Idź ode mnie! Nie masz rodziców, ty <laughs> kastracie mały! Zostaw mnie! Zostaw mnie, dobra?
Dobra, dobra, zostawię, no.
Nie zostawisz, nie lubię cię.
Zostawię, no zostawię, zostawię.
Nie lubię, lubię cię już.
Przecież...
Zostaw mnie, nie bij mnie. Proszę, zostaw mnie już.